No i generalnie tam była Marlena, tam było 7 osób, no i przyszła kobieta z tego zarządu tam, prawda, tych kursów. No i generalnie każdy musiał pokazać dowód, no i ten dowód byliśmy spisywani, tak, w jakimś tam celu. No i generalnie okazało się, że ja się urodziłem tego samego dnia z Marleną, nie?
Okej.
I to było taki o kurczę, what twist, o w ogóle ja cię kręcę. No i tam kręciliśmy, są, wiesz, jak to nastolatki się poznają, tam kurczę, jakieś tam filtrowanie, czy jak to się tam mówi.
Mhm.
No i co? No i pewnego dnia Marlena wystawiła koleżanka, no bo ona nie mieszka w Siedlcach, mieszka poza Siedlcami. Nie miała gdzie zostać na noc, tam coś było z tymi pociągami i tak dalej, że chyba późno, czy coś w tym stylu, no i tam wiadomo, dziewczyna młoda sama, no i dzwonię do mojej mamy, mówię, mamo, tutaj koleżanka z kursów, nie ma gdzie zostać na noc, czy może nas przyjść? Ona do mnie mówi, czy jest pełnoletnia. Ja mówię, no przecież no jest, mamo, przecież razem mamy kurs, okej. Dobra. Idziemy w takim razie do mojej mamy, no moja mama jest przerażona w takim punkcie, no mówi, czy dowód ma, nie? No ja mówię, <laughs> mamo się śmieje, wiadomo, podcięty jak to zwykle. Ja wtedy mówię, mamo, ona się urodziła tego samego dnia, co ja. Moja mama tak się patrzy, bierze dowód, tak się na nią, mówi, Matko Przenajświętsza, ja z twoją mamą na jednej sali porodowej leżałam.